Znajdujemy się właśnie w Inwałdzie przy ulicy Wiejskiej, gdzie w jednym z domów jednorodzinnych doszło do bardzo nietypowej sytuacji. Jeden z mieszkańców w nocy z dwudziestego ósmego na dwudziestego dziewiątego listopada około dwudziestej trzeciej zgłosił, że jego schody są gorące. Mają ponad pięćdziesiąt stopni Celsjusza. No i na miejsce przyjechały służby ratunkowe, straż pożarna i aktualnie dwudziestego dziewiątego listopada o godzinie dziesiątej nadal nie wiadomo, skąd wzięła się ta wysoka temperatura. Tak jak za mną widzicie, przyjechały, przyjechał specjalistyczny sprzęt z Krakowa. Przyczyny na razie nie są znane i jedziemy do rzecznika Państwowej Straży Pożarnej w Wadowicach. No jak za mną widzicie, ruch strażaków jest tutaj bardzo duży.
Mamy taką informację, że w dniu, a właściwie tej nocy, o godzinie dwudziestej trzeciej czterdzieści dwa otrzymaliśmy zgłoszenie z Centrum Powiadamiania Ratunkowego w Krakowie o zdarzeniu, które ma miejsce w Inwałdzie na ulicy Wiejskiej, w budynku mieszkalnym jednorodzinnym, gdzie właściciel zgłosił mocno podwyższoną temperaturę konstrukcji murowanego betonowego budynku i nie znając jego źródła, był tym bardzo zaniepokojony i na miejsce wezwał służby ratownicze. Na miejsce zadysponowano dwa zastępy z J R G P S P w Andrychowie. Działania polegały na znalezieniu przyczyny tej podwyższonej temperatury, ponieważ właściciel ocenił ją na temperaturę fragmentu tej konstrukcji na około pięćdziesiąt stopni. To już jest dosyć sporo. Dowódca naszego zastępu nie był w stanie wykryć natychmiast źródła zagrożenia i podwyższenia temperatury. Podejrzewając he-, zagrożenie chemiczne, za-, poprosił o zadysponowanie na miejsce specjalistycznego samochodu ratownictwa chemicznego Mobilab z jednostki ratowniczo-gaśniczej w Krakowie. Ten zastęp pojawił się na miejscu zdarzenia i po przeprowadzeniu rozpoznania i badań nie wykryto żadnego zagrożenia chemicznego. W toku dalszych czynności na miejsce został wezwany inspektor nadzoru budowlanego oraz poprosiliśmy o pomoc kolegów z energetyki, którzy mają większe doświadczenie w tym zakresie, ponieważ jak wszyscy wiemy, każda konstrukcja żelbetowa posiada w swoim składzie zbrojenie stalowe. Więc tutaj istnieje podejrzenie, że może gdzieś instalacja elektryczna mieć kontakt z konstrukcją zbrojenia budynku, ale tego nie wiemy, dlatego wezwaliśmy kolegów i z tego, co przed chwilą się dowiedziałem, właśnie dotarli na miejsce i b-, będą trwały da-, dalsze badania.
Potwierdzili podejrzewaną przez nas przyczynę, czyli przebicie starej instalacji elektrycznej do zbrojenia żel-, żelbetowej konstrukcji budynku. Na chwilę obecną instalacja jest w budynku wyłączona z eksploatacji, a właściciel dostał nakaz wezwania uprawnionego, uprawnionej osoby, która mu ją przebada i dopiero wówczas będzie mógł z niej korzystać.